W poprzednich odcinkach poznaliśmy zalety pracy z graficznym tabletem piórkowym. Paweł zaprezentował też całą rodzinę Wacom. Omówił pokrótce, czym tablety się różnią i podpowiedział, jaką grupą powinni zainteresować się fotografowie, a jaką graficy. Ale wyboru musimy dokonać sami.
Cześć, fotograficzny program bez nazwy, Paweł Duma. Kontynuujemy naszą przygodę z produktami firmy Wacom, tabletami piórkowymi. Rodzina Bamboo y, to są notatniki, y, chciałbym powiedzieć nafaszerowane elektroniką, y, w dwóch rodzajach tak naprawdę. Mamy taki elektroniczny notatnik w postaci podkładki, na którą nakładamy zwykły papier, dowolny papier, którym sobie piszemy długopisem, a to wszystko jest elektronicznie rejestrowane, ale tu mamy, no, chciałbym powiedzieć, to samo, tyle że z okładką. Teraz pytanie, co kto woli. Obydwie wersje występują w dwóch rozmiarach. To, co w tej chwili tutaj mam przed sobą, to są pudełka zawierające wersję A cztery. Natomiast obydwa, obydwie wersje Bamboo, dokładnie Bamboo Folio i Bamboo Slate, są też w wersji A pięć. To zresztą teraz widzicie fajnie pokazane, jeżeli chodzi o porównanie powierzchni na ilustracji, na zdjęciach. I tak naprawdę wybieramy tą wersję, która nam pasuje, jeżeli chodzi o wielkość, mobilność, sposób pracy. I tutaj tak naprawdę dywagacji na temat tego, który wybrać, no to już jest kwestia czysto praktyczna, więc nie ma co się dalej rozwodzić. Przede mną Bamboo Folio formatu A pięć, fabrycznie zapakowane. Za chwileczkę je rozpakujemy. To jest format A pięć, bo możemy się tego dowiedzieć oczywiście z opisu na pudełku. Jest to elegancki dosyć opakowanie, także nawet gdyby ktoś to kupował na prezent, to nie trzeba ekstra zapakowywać. No ale zobaczmy, co jest tak naprawdę w środku. Otwórzmy to pudełko. Zabezpieczone ono jest dwoma takimi okrągłymi taśmami klejącymi. To jest taki kształt, który jest dosyć charakterystyczny. Ja sobie tutaj delikatnie natnę, o, żeby dostać się do środka. Z jednej i z drugiej strony. O, proszę bardzo. Odkładam sobie nożyk. I w tym momencie mogę wysunąć pudełko. To już jest tylko taka okładka, y, którą możemy sobie odłożyć na bok. I teraz y, co my mamy dalej? Białe pudełko, y, tutaj nie ma żadnych dodatkowych oznaczeń. Kładziemy i otwieramy, czyli zdejmujemy wieczko. Po zdjęciu wieczka y, widzimy tutaj zabezpieczone przy pomocy specjalnego materiału, to jest w ogóle pokrowiec, y, właśnie notes. Ja go teraz delikatnie wyjmę. I to jest nasz właściwy Bamboo Folio. Ja go rozpakuję, tak żebyśmy widzieli, co jest w środku.
To jest kolejna rzecz, którą sobie możemy tutaj odłożyć na bok. I tak wygląda po rozpakowaniu nowy notes Bamboo. Bardzo przyjemna okładka materiałowa, bardzo fajnie się to trzyma w ręce. Znaczy sprawia to wrażenie bardzo solidnego, takiego profesjonalnego notesu. Tu są, no, chciałbym powiedzieć, zwykłe kartki papieru, ale tak naprawdę to jest bloczek, który jest tutaj bloczkiem startowym, natomiast docelowo oczywiście będzie można włożyć tu każdy inny. Odłożymy sobie go tutaj na bok. Dalej w środku co widać? Widać przewód, to jest przewód U S B. Tutaj jest standardowa końcówka, która posłuży nam do ładowania tutaj tego notesu. Uwaga, ten notes trzeba będzie ładować. I z drugiej strony mała końcówka U S B, która będzie nam pasować do złącza, które znajduje się tutaj z kolei w samym, w samym notesie. Ładowarki jako takiej nie ma tutaj w zestawie, w związku z czym pozostaje ładowarka telefonu lub z komputera. Kolejną rzeczą, którą ja tutaj wyjmę, to jest piórko. Piórko jest zapakowane w folię, a tak naprawdę to nie tyle co jest to piórko, co to jest po prostu długopis. Pamiętajmy, że jest to notes, w którym jest normalny, klasyczny papier i po nim będziemy normalnie pisać, czyli jest to pewna bardziej zaawansowana forma długopisu. Odkładamy sobie tutaj na bok, tu już mamy dwie rzeczy, czyli przewód U S B i długopis, no oraz wyciągamy książeczki. W tych książeczkach w wielu, wielu językach mamy podaną po kolei całą instrukcję instalacji, ale instalacją i uruchomieniem tabletu zajmiemy się w pewnym momencie osobno. Mamy dokument ze wszelkimi normami ochrony środowiska, nie tylko zakresami temperatur. To jest taki dokument, jeżeli ktoś lubi takie bardzo techniczne informacje odnośnie użytkowania i przechowywania, to można się z tym zapoznać. I takie bardzo malutkie opakowanie papierowe, w którym, no właśnie, ja sobie tutaj się do niego dostanę. Mamy dwie rzeczy. Mamy, o, to sobie tutaj wyleciało. Mamy taki specjalny uchwyt oraz wkład do długopisu. Yy, wygląda to jak taki, yy, znaczy mogę powiedzieć, no to jest po prostu wkład do długopisu. Yy, może yy, trudno jest mi powiedzieć w tej chwili, czy to jest najpopularniejszy rodzaj tego wkładu, ale to nie jest jakiś super ekstra, czyli na pewno takie znajdziemy też w sklepach, gdzie można takie rzeczy kupić. I montuje się go poprzez włożenie do wnętrza. Ale to, tak jak mówię, przy instalacji pokażemy te wszystkie rzeczy. Czyli zawartość pudełka to jest uchwyt do wkładów, wkład, długopis, który jest równocześnie naszym piórkiem graficznym, przewód U S B, dwa materiały drukowane, w tym instrukcja instalacji, no i oczywiście sam notes.
W ten oto sposób przedstawiłem Wam serię Bamboo. Jak widzicie, są różne wersje. Każdy powinien wybrać coś dla siebie, to co mu będzie tak naprawdę najwygodniejsze. Mam nadzieję, że ten materiał się podobał i rozszerzył Waszą wiedzę w tym zakresie. Zapraszam serdecznie do oglądania i poprzednich, i następnych odcinków tej serii. Jeżeli podobało Wam się, subskrybujcie, klikajcie, lajkujcie, odwiedźcie nas na Facebooku, polećcie innym. Będziemy Wam za to bardzo zobowiązani. Zapraszam na następny materiał.